Gmina Radków. Panoramy Wzgórz Ścinawskich. W dole Ścinawka. U podnóża Wzgórz Ścinawskich. Linia kolejowa przebiegająca przez Ścinawkę na trasie Kłodzko-Wałbrzych. To kierunek na Wałbrzych. W tle Góry Stołowe, na horyzoncie Szczeliniec Wielki w Górach Stołowych.
To nadal Ścinawka. Stacja kolejowa w Ścinawce. Kolejny most na trasie kolejowej Kłodzko-Wałbrzych. To kierunek Wałbrzych. I malownicze, rozległe widoki na Wzgórza Ścinawskie. Jest na co popatrzeć. W dole Ścinawka. Piękne, ciekawskie koniki zbliżają się do mnie. Małe źrebiątko i czarny konik. Czarny konik też do mnie się zbliża. Chętnie bym go pogłaskał, ale musiałbym przeskoczyć przez rów. Jechałem polną drogą. Przeczytałem, że to jest część Ścinawki Księżno-Bieganówek. Nigdy tutaj nie byłem. Bardzo interesująca zabudowa. Często docieram do takich zakątków na ziemi kłodzkiej, o których nikt nie wie, nawet ja. I tym razem też tak się stało. Kolejne zabudowania w Bieganówku. Przypominam, że to jest część Ścinawki i przepiękne malownicze widoki. Oczywiście to są widoki na Wzgórza Ścinawskie. Moja ciekawość popłacała.
Przy drodze kamienna zabytkowa kaplica. Nie wiem pod jakim wezwaniem i z jakich lat pochodzi. Niestety do środka nie mogę wejść, ponieważ jest zamknięta, a zamknięta z wiadomych względów. Postanowiłem zatem nagrać wnętrze kaplicy. Kapliczka dosyć spora, dwa rzędy ławek i ołtarz. Wewnątrz panuje półmrok, więc nie wiem, czy film będzie ostry, ale tak jak wskazuje moja kamera, nie będzie najgorzej. Droga wśród pól i ścinawskich wzgórz. I kolejne piękne widoki. Jak to dobrze zajrzeć czasami tam, gdzie jest cisza, gdzie spokój, gdzie przyroda żyje swoim naturalnym rytmem. Na zakończenie spojrzenie na zabytkowy zamek w Ścinawce Górnej.